Bum, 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 bum. Cześć, ja jestem Zak, a to jest już trzeci odcinek naszej serii Let's Have Fun with Titan Quest Immortal Throne. Jedziemy dalej z tym koksem. Jesteśmy w trakcie misji Znajdź Leonidasa Wsparcie i zadaniu pobocznym Potworni Rozbójnicy. <clears throat> Jesteśmy w trakcie też eksplorowania terenu. Praktycznie przed chwilą wyszliśmy z wioski, że tak powiem. Oj, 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 oj. Ha, nie podszedł. Dobra, tam mamy dzika. Zejdźmy dzika. Od boku. Bum, bum. Kurde, bije w drzewo. <laughs> Bum. Nic nie lotnął. Szybki luk na mapę, gdzie mnie jeszcze nie było. To jest początek mapy, to na pewno byłem. <coughs> Oj, <laughs> o, zapomniałem. Dobra, przepraszam za to, że kaszlę, kasłam, whatever. Ale jestem chory i mnie to mocno denerwuje. Ło, było! <laughs> Sorry za ten dźwięk. Y, lubię się wczuwać czasami w grę, więc y, w pewnym momencie mogę tak naprawdę się zaciąć i nic nie powiedzieć, nic nie mówić, co się dzieje na ekranie. Z góry za to przepraszam, bo na pewno już nieraz była taka sytuacja. A jak nie było, to ja wam nic nie mówiłem, wy ni o niczym nie wiecie, o żadnych zacinkach. Ja się w ogóle nie zacinam. Dobra. Dobra, lecimy na tanka, to jest bez sensu takie było. A, kiedyś, mm, kiedy dostałem cheatowane bronie od jakiegoś gościa na multi, naprawdę zdziwiłem się mocą pewnej broni. Ten miecz miał wszystko plus sto, wszystkie możliwe rzeczy plus sto. I jak wystarczyło uderzyć raz każdego przeciwnika, on praktycznie odlatywał, no miotało każdym przeciwnikiem jak szmatą. E, niestety, przepraszam, że się tak wyraziłem. Ale tak to wyglądało. Tutaj wy myślicie, że teraz latają jak szmaty po zabiciu ich. Ogólnie bardzo fajny ragdoll tu jest. Ale przy tamtej broni, może później to wam to... Nie, nie pokażę wam tego, bo to jest cheat. Ewentualnie na jakiejś innej postaci. Wow. I co ciekawe, tą broń może założyć każdy od każdego poziomu. Tak, nie lubię takich cheatów. A co do samej gry! Kolejna ciekawa opcja, jaką, jaka dodaje nam gra, jest możliwość tworzenia własnych map, własnych historii, własnych questów, własnych potworów. Znaczy, nie pozwala. Pozwala nam dodawać do gry. Trzeba mieć programy edytujące trzy D. Co jest dość oczywiste, nieprawdacie? Niepra-, nieprawdacie? Dobra, to było głupie, co to powiedziałem. Dobra, szybki luk na mapę, gdzie mnie jeszcze nie było, nie było mnie tam, to idziemy tam. Bo tam się jest quest, jak widzicie. Więc nie ma lepy, lecimy dalej.
Tutaj dzik jest. Dobra, zejdziemy tak dzika. Oj, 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 oj. Czasami za, za wcześnie wciskam kontrol, a jak wciskamy kontrol, pokazują nam się wszystkie itemy, które leżą na ziemi. W sensie te minimalnie białe, bo szare już są pod Z-ką, trzeba wcisnąć, żeby je zobaczyć. A, a gdy w to wcisniemy, nie możemy atakować i naprawdę <laughs> walczyłem kiedyś z Hadesem. Myślałem, że go pokonałem. Znaczy Hades. Właśnie, tutaj troszeczkę zaspoileruję. W dodatku Immortal Throne została dodana nowa kraina. Jak widzicie, są... A, tutaj nie wam nie pokażę, bym musiał wejść w postal. Jak widzicie, tu jest Grecja, tak? Tu są jeszcze dwie inne, których wam nie powiem. To wiadomo, są różne miasta. I w dodatku Immortal Throne został dodany Hades, czyli piekło. Piekielne piekło, a ostatnim bossem jest Hades, co jest dość oczywiste, no bez urazy dla ludzi, którzy się nie domyślili, ale taka prawda jest to bardzo oczywiste. No i myślałem, że go zabiłem. Wciskam kontrol, żeby sprawdzić lód, no i co? Miałem mało życia, nie uleczyłem się, a jako że miałem kontrol, cały czas go trzymałem, nie wiem po co, i klikałem na tego Hadesa, bo chciałem go zabić, no i umarłem. Ale spokojnie. No. A co do umrzywania, umierania, <laughs> ale to głupio zabrzmiało, umrzywania. Yy, gdy umieramy, tracimy ileś tam expa i musimy zebrać nasz nagrobek. Yy, taki system już gdzieś był, tylko nie pamiętam zbytnio nas, gdzie. gdzie. Yy, no i odzyskujemy tam i tak całego questa, znaczy całego expa nie odzyskujemy. A szkoda. A to nie jest dużo, znaczy teraz nie jest dużo, a potem to już będzie masakra. Potem. Potem to mogą śmierdzić nogi. Nie mogę mówić, co będzie potem, bo to naprawdę jest tak spoilero, takie spoilerowanie, szok. Raz. Wow, wow, wow. Koleś, odczep się ode mnie. Szkoda, że do łuku nie można założyć tarczy, na przykład na plecy, żeby nam... No wiecie, o co chodzi. Dobra, gin dziedzie. O, złoto, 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 złoto. Yy... <clears throat> Co do tych kolorów, najlepszy jest chyba taki jakby pomarańczowo-brązowy. A przed nim to są legendarne bronie. A przed tym jest jeszcze broń niebieska, czyli epicka, tak. Chyba taki sam system jest w Diablo, już sam nie pamiętam. Chyba podobny bardzo. Aj! Tutaj czasami... Ja, ja, tylko ja mam z tym problemy, nie potrafię schodzić w schodach takich. Nie wiem dlaczego, gram ze znajomym, on się ze mnie śmieje, że nie mogę przejść. <laughs> To nie było, to nie jest przyjemne zazwyczaj. Łucznicy. Wow, nie zmieniłem, dobra. Nie ma lepiej, trzeba tak lecieć.
Przeciwników też dzielimy na jakieś tam różne. To są akurat zwykłe potworki, ale są jeszcze bohaterowie, inni tam mocniejsi wojownicy, bossowie. O, to są chyba, to są weterani czy coś. Sam dokładnie nie pamiętam. O, coś mocnego, bo mnie koszą tutaj zdeczka. A już przestali mnie kosić, frajery. Tam jest chyba ten gość, co mam go uratować. Wow, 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 wow. Dobra. Jaśniowy, prymitywny nóg. Zaraz tam pogadam koleś, tutaj są... Sudis. Sudis to są też włócznie bodajże. Bum, to jest chyba lepsze nawet. Nie, czekajcie. Plus... Nie. To jest lepsze. Tak mi się wydaje. <laughs> Dobrze, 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 dobrze. Nie mam nic na nogi. Trzeba coś w końcu znaleźć. Nie ma lepy. Może tej, oby w tej skrzynce coś było fajnego. Jakiś epic może. O, kolejna esencja. Ale zobaczcie, czy można je połączyć. O, <laughs> mamy obrączkę umiejętności. Gdzie on? A, już się nam automatycznie założyło. O, i mamy buciki. Dobrze jest. Odłamek reliktów. O, teraz możemy je połączyć bodajże. Oj, oj, oj. Tu mam odłamek reliktu. A nie, nie możemy, muszą być takie same. No to mój błąd, przepraszam. Muszą być takie same relikty, żeby uruchomić jeden. Znaczy, ułożyć jeden duży.
A human face.
A to sam.
Good fortune finds me even in the.
Ludzka twarz, tak, dziękuję, dziękuję, że cię uratowałem. Teraz dawaj doświadczenie i lecimy dalej. Zrobiliśmy questa. To co, teraz lecimy do Sparty. This is Sparta w ogóle, wombo combo i wszystko naraz. <laughs> Nie dziwcie się, że czasami będę mówił jak ci znani youtuberzy i w ogóle. Nie wiem, po prostu jak ktoś powie coś fajnego, to mi się to przyjmuje. To nie jest dobre, ale co tu poradzić? Dobra, noc jest. Co to jest? A, zmieniłem. O, fontanna reinkarnacji. O, reinkarnacji. Umieramy, pojawiamy się obok niej. Przy ostatniej aktywowanej. Lasy Lakoniki. No to lecimy w lewo. Wow, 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 wow. <laughs> Tu już mnie zeczka. O, rapier. Biją. Tu wszystkie mam na hitę. Oj, oj, nie mam na hitę. No patrzcie. Czuję się jak... Yy, jak on miał? Ten, co był przywiązany i go kruk, czy tam sęp jadł codziennie.
Więc będę musiał iść posprzedawać te śmieci. Ale na chwilę obecną pozabiłem. O, serca kości już widzę, bo się błyszczy ładnie. No jak mogłeś to chybić, frajerze? Ua! No i ciebie załatwimy starczy. Tarcza szmato. Tak, jestem rojownikiem, tarczownikiem. <laughs> Nie, proszę, nie hejtujcie mnie, że jestem rojownikiem. Czy coś, bo to jest głupie. Znaczy, no, fajne, ale... No wiecie o co...
You can't carry any more.
O! You can't carry anymore! Najgorszy dźwięk, jak już wam mówiłem. Dobra. Szybko... Oj, dzik. Spadaj. Stawiamy teleporcik. Tepamy się do Helos, czyli do pierwszej wioski. I tam posprzedamy, oj, sprzedamy wszystkie główienka, jakie posiadamy. Coś mi się zdaje, że kończy mi się miejsce. O, w ogóle quest?
Tellus still alive?
Dobra. Nic nie dostaliśmy, a szkoda. Dobra, śmieci, pochodnia, na co mi maczuga, na co mi nożyk, na co mi, na co mi. Mm, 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 mm. Też mogę tutaj też jakaś taka słabieńka. Dobra, też sprzedam, a to Sudis. O, to jest mocne, ale trzeba mieć zręczność sześćdziesiąt. Czyli na następnym poziomie. Będę mógł je założyć. Esencja, dobra. Dobra, trudno. Też sprzedam. Dobrze. Teraz szybko polecę tam. Do mojego... Tak, jeśli stworzymy portal, przeteleportujemy się do miasta. Z miasta możemy przeteleportować się do ostatniego zrobionego portalu. Przyjemna opcja, nikt mi nie powie, że nie. A gdzie ty idziesz, frajerze? Tam masz przecież to. Dobra, mamy czapkę. Uff! <laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda. Uff! No patrzcie, jak to wygląda. Beach, please. Czekaj. Tak. Uff! Uff! Nie no. siedem zręczności. To ma więcej zbroi, a to co mi da. Szybkość bardzo wolna. Tak. Nie wiem, co z tym zrobić. Dobra, trudno. Albo nie, bo będę głupio wyglądał. To już wolę głupio wyglądać. Znaczy głupio, fajnie wyglądać.
<clears throat> Przepraszam, znowu, standardowo. Dobra, nie ma co. Znowu nic nie zrobiliście, zrobiliśmy praktycznie w tym odcinku. Już zrobimy tylko tą grupkę kru czarnowronów, przepraszam, chciałem powiedzieć kruków. Ewentualnie zrobimy jeszcze tego kruka, tego dzika. <laughs> Lubię tak przedłużać. Dobra, nie ma lipy. Kończymy. Sobie w cieniu usiądziemy. I miło było z wami. No, gadałem do monitora, więc to było głupie. Miło było. Dziękuję za obejrzenie. Na razie, pa. Wiadomo co robić. Pa. Papatki. Pa.